Siemanko mordeczki, ja jestem KireQ, a w tym filmiku, jak zauważyliście, nie ma intra. Dlaczego? Bo myślę, że jest niepotrzebny, ale jak się ze mną nie zgadzacie, napiszcie o tym w komentarzu. Dzisiaj obejrzymy nowy jakiś flying glitch, no, że prezent może latać w Brawl Stars, to jest jakiś nowy glitch. No i obejrzymy w ogóle faily i wygrane no, na kanale J K Brawl Stars. Więc co, ja będę na to reagował. Niestety nie ma, nie może być aż tak głośny dźwięk, bo prawa autorskie, wiecie o co chodzi. Więc co, zaczynamy. Taki przerywnik, okej. Nie no, też chodzi o to, że żebyście mnie słyszeli. No kto to może wygrać? No oczywiście, że Bull, a nie. Bo Shelly użyje ulta, tak? A nie, nie użyje. O. Półczuje. I akurat straci tego soczka, tak? Co? Shelly na soczku nie pokonała Bulla bez soczka? Nie ogarniam tego. Okej, tutaj pewnie Dynamike zrobi jakiegoś kozackiego skoka. Okej, jak widzicie, ależ to było dobre. Zabił jeszcze, no, Daryla, a czy nie, nie Daryla. Kogo on tam zabił? Świetnie. Okej. A ja najbardziej czekam właśnie na tego glitcha z tymi prezentami. Jak już mówiłem, znaczy nie mówiłem, o, jeszcze najważniejszy moment w tym filmiku. Znaczy nie najważniejszy, ale jest dosyć ważny. Dlaczego? A otóż dlatego, bo szukam współpracy. Jak chcecie ze mną nagrać filmik, jestem do dyspozycji. Napiszcie w komentarzu kontakt, znaczy tak, kontakt, najlepiej Messenger, ale jak Instagram to jakoś się nie... Znaczy nie, musi być Messenger. Musi. To jest takie dobre, nie? Kocham te memy z tym. Okej, tutaj jakiś Dark Killer. To jest gracz Cirque dwa. Okej. Sorry, jakbym źle wyczytał, ale jeszcze nie umiem angielskiego aż tak dobrze, jak na przykład ludzie, którzy tam mieszkają. Hmm. Jedziecie z nim. Co się dzieje?
dwadzieścia siedem sekund. Ile to byłoby żetonów, jakby ten ktoś zagrał za dwadzieścia, jeszcze był z podwajaczem. O, świetnie. Sorry, że nagrywam takim screen recorderem, ale innego się nie da przez YouTube'a, bo Mobzison ma taką słabą funkcję, że tylko gry można. Nie trafi tego. Jednak trafi. O, wow, to było dobre. Choć pewnie robią to na farcie. Bo skill u nich, no chyba nie. Samobója strzeli. A nie, to tyle. Janusz tam kurczę szedł. Jakby on jeszcze tego nie strzelił, nie? To ja nie wiem. Tutaj Mortis przejął piłkę. Z reguły przejął, bo już umarł, no i już nie ma piłki. No i... Uhuhuhu. Nita ładną brameczkę zdobyła, jak widzę. O, jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Jadę na zimowisko z Unitedem. No i myślę, że teraz mogę nagrywać vlogi, bo wtedy mogłem z wakacji, ale teraz będzie zimowisko, więc jadę na drugi turnus jakby co, więc możecie mnie widzieć, ale bardziej pewnie United będzie tam atrakcją. Monster kill, kill. Naprawdę. Przecież kto tak robi? Hello, darkness, my friend. O, Polak chyba. No tak, Polak. Mamy Polaka! Pingo. Czekajcie, widzowie, tam było to napisane. Reklama. Robię cięcie. Jestem już po cięciu. Kolejne. Znowu po cięciu. Jest tam nick ten. Pewnie znowu będzie reklama. Nie, w końcu nie ma. Super.
Mogę to zrobić promo za promo. No chyba że macie mniej niż dziesięć subskrypcji, to by mi się nie opłacało, nie? O, to było to! Widzieliście to? Widzowie, widzieliście? To tam się odbiło tak jakby w powietrzu od tego siana. Wow! Tego się nie spodziewałem po twórcach. Choć w sumie, czego to nie można, czego to można się nie spodziewać przy, przy, o Supercellu, nie? Supercell jest znany z tego, że może robić wszystko. Jeden H P, nie. Nie, nie wierzę. Brawling Master. No ciekawe, czy taki master on jest. No nie jest master. Pewnie samobója strzeli. A nie, jednak jest master. Nie no, jeszcze tego nie strzeli. <laughs> Przepraszam, ale nie mogę. Jak to możliwe? Naprawdę. Jaka jest na to szansa? Powiedzcie mi. To chyba dużo, jeżeli to się stało. Co? To jest najgorsze w Penny. Znaczy, jak gram Penny, to najlepsze. Że są te pieniążki, nie? Czy ten Sonic Kruk ładnie rozkłada skrzydła, nie? Mogę sobie kupić tego skina, ale po co? Ja nie kupuję skinów. Ja kupuję legendy. Brawo, Gene. Trzeba tylko trzy minuty. Widzowie, i pewnie się zdziwicie, że dwa filmy w jednym dniu. O co chodzi? No a o to, że dzisiaj jest weekend, jest weekend. No i ostatnio była nieregularność, no i chciałem jakoś wam to wyna- wynagrodzić. Jutro też się pojawi filmik. Albo nie, jutro robimy live'a. Jeżeli dotrwałeś do tego momentu, napisz w komentarzu mm, jajko, a przypnę ci serduszko. Co wy na to? Znaczy, wtedy będę wiedział, że oglądacie moje filmy, bo ja i tak widzę tam w statystykach, no ile jest czasu oglądania w minutach. Pewnie tylko wchodzicie i zostawiacie lajka, a w, a w którą stronę, no do góry czy w dół to już nieważne, byle, byle, byle zostawili, nie? Strasznie wam dziękuję za te sto dwadzieścia subskrypcji. O, w ogóle zapomniałem komentować. Napiszcie w komentarzu, która z tych akcji najbardziej przypadła wam do gustu. Napiszcie tam minutę i sekundę. Jak możecie, to jeszcze podpiszcie tam, no co się tam działo. Bo wtedy będę wiedział, że to nie jest jakaś dowolna minuta. Wiecie, o co chodzi?
Pewnie nikt nie wie. Uuu, pewnie Dynamike to przegra. Nie, wygrał. Jeszcze tylko dwie minuty. Pamiętajcie, ale trzy dokładnie, bo... A nie, myślałem, że tam jest pięćdziesiąt pięć sekund, a tylko pięć. Dołącz ty do mojego klubu w Brawl Stars Team KireQ. Ghost. Znam, po, znam osobę, która się tak nazywa w Brawl Stars, ale to na pewno nie jest ten Ghost. Za mała prawdopodobność. Okej, na rzecz taką, wiem, że jest spora no, szansa, ale...
Fuck this shit, I'm out.
Serio, ale... Co?
This shit, I'm out. No thanks. Don't mind me. I'ma just grab my stuff and leave.
Ale żeby to nagrać?
Excuse me, please.
I masakra jakaś.
Fuck this shit, I'm out.
Jakiś Delano.
Nope. Fuck this shit, I'm out. Alright then.
Ładny, nie powiem, że nie.
I don't know what the fuck just happened, but I don't really care.
Co?
I'ma get the fuck up out of here.
Czemu to jest na odwrót?
This shit, I'm out.
W innych krajach jest na odwrót, czy o co chodzi? Nieważne. Ciekawe nawet. <laughs> Kto wygra? Mortis czy te dwa kruki? To to nie był on. No tak, myślałem, że to jest ten głupi po prostu. Reklama, robię cięcie. Jesteśmy już po cięciu. No i to już jest koniec. Dziękuję mordeczki za oglądanie. Subskrybujcie, lajkujcie. No i co? To jest ta szczotka. Siema. Eluwina. Kurczę, nie mogę.